Cześć! Tutaj Piotrek, farmaceuta z Norwegii. Witam. Zbliżają się święta, więc życzę wszystkim wesołych świąt i wszystkiego najlepszego. Ale chciałem opowiedzieć, co zmieniło się obecnie w Norwegii, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o cały kraj. Mam dobre wieści. Mam nadzieję, że ta tendencja się utrzyma. Przede wszystkim ogłoszono ostatnio Erna Solberg, czyli premier Norwegii, ogłosiła, że powoli będą otwierane przedszkola. Także już 20 marca, kwietnia, przepraszam, 20 kwietnia będą otwierane już przedszkola, 27 szkoły od pierwszej do czwartej klasy i powoli też salony fryzjerskie, czyli usługi będą wracały. No mam nadzieję, że ta tendencja się utrzyma i wszystko wróci do normy, że otworzą się też granice i będziemy mogli więcej podróżować. Także jestem dobrej myśli. Też to wpłynie na pewno na naszą pracę. Będzie u nas więcej pacjentów w aptece, otworzą się też inne sklepy, ludzie będą mieli więcej pieniędzy. No mam nadzieję, że wszystko wróci teraz do normy. To taki krótki filmik o tych nowościach w czasach pandemii. Życzę Wam wszystkim wesołych świąt. A na koniec, jak Norwegowie spędzają święta wielkanocne? No najczęściej na nartach, jeżdżą w góry, ale nie w tym roku z powodu epidemii. Więc w tym roku raczej wszyscy będą w domu, będą sobie zajadać smakołyki, słodycze i czytać kryminały. Kryminały w telewizji czy książki są bardzo popularne w czasie Wielkanocy w Norwegii. Jeszcze raz wesołych świąt!